Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo gorąco w trzynastkowym odcinku. Ups, miałam nie mówić.
No tak, jak już Kama sprzedała, mam przygotowane trzynastki, wow zdrapki, ekstra kasę, ekstra pensję.
Ekstra pensje.
No ekstra kasę dała ostatnio. Do tego mamy mega linię i ekstra linię.
I wszystkie trzynastki. I mam nadzieję, że takie trzynastki lubi nasz kochany widz, nasze kochane słoneczko, Jan Nowak. Pozdrawiamy bardzo gorąco, ściskamy jeszcze goręcej, przesyłamy buziaki. Oczywiście buziaki dla calutkiej rodzinki. I kochani, trzymajcie mocno kciuki. Michu, coś chcesz dodać?
No, Janek, trzymaj kciuki za dobry wynik. Ja zaczniemy od malucha, tradycyjnie. Kto nie widział, co ostatnio taki maluch odwalił, to tu u góry pojawi się odcinek.
Ale to musisz mówić, że będzie wygrana, bo ty też powiedziałeś, że będzie wygrana i cała zdrapka poszła.
No dobra, no to tu też będzie wygrana, bo jest trzynastka. I szukamy wygrywających, czyli szesnastki, piętnastki, jedynki, o, tematycznie, trzynastka.
Ale zobacz, zamiast tej jedynki mogli czternastkę dać. Chyba że jedynka wygrywa, to nie, to nie.
No dobra, a my mamy siedem, ekstra pensję, dwa, osiem, no i masz czternastkę.
A mogli dać, widzisz? Mogli dać.
A niżej mamy trzydzieści pięć, osiemnaście, jedenaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia trzy.
No wiecie co?
Także malucha tym razem mamy pustego. Do tego mamy wow z trzynastką i to samo wygrywające albo symbole. A wygrywać będzie dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt osiem, jedenaście i dwadzieścia trzy. A my mamy dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, osiemnaście, dwadzieścia dwa i czterdzieści osiem w pierwszym rzędzie, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć i dwadzieścia sześć w drugim, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, trzynaście, dwanaście
No to teraz jedenaście.
i został nam ostatni, czyli trzydzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt siedem i pięćdziesiąt jeden.
Tu mamy jedną kontrolną. Tu mamy drugą. Także druga pusta.
Ale ja wiem, dlaczego ci tak idzie. Bo Jasiu kciuków nie trzymał, widziałam. Także Jasiu, pełna mobilizacja, mocno kciuki, bo teraz ekstra linia trzynastka.
Tak jest, trzynastka. I będziemy szukać czego?
A ja teraz niedawno trzynastkę w ekstraliniach drapałam. Oczywiście było pusto, nie?
Leżak i kości. I szukamy leżak i kości. Szukaj, czy mamy coś takiego. Mamy kości.
No Michu, kogo jak kogo, ale mnie się pytasz, żebym ja patrzała.
Mamy kości.
Ja więcej od ciebie pomijam.
Mamy leżak. Leżak. Tu mamy komplet. I na samym dole coś nam dołoży? Nie. To dalej mamy ptak i księżyc. Ptak i księżyc. Tu mamy ptak. Długo, długo nic. Tu dopiero mamy księżyc. I na samym dole mamy komplet. Kolejne dwa, czyli słoń i podkowa. Mamy podkowę. Tu mamy komplet. Tu mamy słonia. Tu. Tu podkowa. Słoń.
Podkowa na zielonej.
Dobra. I tu mamy słonia. Dalej kolejne dwa, czyli lody i motyl.
Ale ja ci powiem, że u nas i dwie pary oczu, a i tak pewnie coś pominiemy. <laughs>
Lody i motyl. No, coś widać. Tu dopiero na dole mamy lody. Kolejne dwa. Parasol i arbuz.
Na arbuzy to widziałam. Znaczy tak mi się wydawało.
Parasol, arbuz.
A może jednak nie widziałam?
Parasol jest. Tu kolejny. I na dole pusto.
No chyba nie było jednak.
Także kolejne dwa. Czapka i klucz. Jedna czapa, druga czapa. Tu jak stoi. Tu mamy klucz. Tu mamy klucz. Tutaj czapa. Tu komplet i tu klucz. Dalej słońce i dzwon. Słońce i dzwon. Dzwon jest. Tu mamy. Tu mamy słońce.
Tu mamy dzwon. No i to na tyle. Więc dalej kolejne dwa. Krab i rolki. Krab i rolki. Mamy kraba. Tu mamy rolki. Tu rolki. I na dole, na dole mamy rolki. Kolejne dwa. Popcorn i sakwa. Popcorn mamy. No i co? I tu dopiero na dole mamy popcorn. Także sakwy nie było. Więc dalej mamy łódź i mamy wiatrak. Łódź i wiatrak. Tu mamy wiatrak. Długo, długo nic. I tu mamy łódkę. No to tym razem wiatraka nie dali. Kolejne dwa, czyli balony i biedronka. Balony i biedronka. Biedronki to ja nie kojarzę. A balony tylko jedne.
Ale cieniutkie te przeloty, co?
No. Dwie przedostatnie, klapki i korona. Mamy klapki.
Na różowej.
Mamy dwie korony, klapki i tu. Tu klapki, tu. Korona, klapki, korona. Korona. No i to wszystko. Zostały nam dwa ostatnie, czyli piłka i diament. Tu mamy diament. I wychodzi na to, że mamy pusto. I tak też jest.
O, ja ci powiem, Michu, że robi się gorąco. Masz ostatnią deskę ratunku.
I została nam megalinia. Też trzynastka. I jedziemy. Będziemy szukać wiśni i arbuza. Wiśnie i arbuz. Mamy wiśnie i arbuza.
I arbuza.
Dalej.
A prezenty jak masz pod rządkiem, widzisz?
Hmm. Jak ktoś coś widzi, to niech krzyczy. Mamy wiśnie i mamy wiśnie.
No też widziałam je.
No dobra, czyli kolejne dwa. Gwiazda i słońce. Mamy słońce.
Tu mamy słońce. Tu. Tu. Tu mamy aż dwa. Tu i tu. I na dole coś nam dorzuci? No nie. Dalej mamy piłkę i mamy cytrynę. Piłka i cytryna. Mamy piłkę kolejną. Tu mamy cytrynę, piłka i na dole mamy piłkę. Dalej klapki i dzwon. Klapki mamy. Tu mamy dzwon. No i co dalej?
O, klapki.
Mamy dzwon. Mamy klapki. I na dole mamy dzwon. Kolejne dwa. Popcorn i prezent.
O, prezenty, ładna linia ci wejdzie, tylko że pionowa.
Mamy prezent. Tu mamy, tu mamy i tu mamy. To samo tu. I na dole, na dole pusto. Kolejne dwa, czyli pierścień i ananas. Pierścień i ananas. Mamy jeden, mamy drugi. Mamy tutaj. Jest pierścionek. Tu mamy pierścionek. Tu i na dole.
I ananasy.
I ananasów pełno. O. Dalej biedronka i diament. I tak, biedronę mamy. Tu mamy biedronę. Tu mamy dwie. Tutaj i tu na dole. Kolejne dwa. Kłódka i pióro. Mamy pióro. No kluczy pełno, ale kłódek brak.
No jest kłódka, to i klucz pewnie wpadnie.
No nie wpadnie. To szukamy dalej. Łódź i serce.
O, serduszka zostawiamy dla Jasia.
Tak, serce mamy.
Od razu łódka. Tu serducho. Tu, tu łódka. Kolejna łódka. Tu mamy komplecik.
Ale się sypią ładnie.
Tu mamy serducha. I na końcu pusto.
To niech tak pięknie właśnie serducha się sypią w komentarzach.
Korona i lody. Lody i korona. Jest korona. No i co? No i to tyle. Motyl i szminka. Szminka, motyl. A tu biedronkę mieliśmy.
A była Biedronka? A była, była.
Motyl i szminka. Tu mamy szminkę. Tu, tu. Tu mamy komplet. Tu mamy motyla i tu szminkę.
Ja myślę, że ten kluczyk chyba jednak nie wpadnie.
A mamy foto i tęcza. Foto i tęcza. Czy mamy? Mamy tęczę. Mamy tęczę. I to będzie na tyle.
Tęcza na dole jeszcze była jedna.
No faktycznie jest. Dobra. Co? Dwa przedostatnie, czyli kości auto. Kości i auto. Kości mamy. Tu mamy kości. I na dole mamy auto.
I teraz dawaj te klucze, to rozbijesz bank.
I zostały nam dwa ostatnie, czyli rower i kokos. Mamy rower. Tu rower, tu kokos. I mamy rower. Proszę bardzo. Dobra, czyli mamy jedną linię, zgadza się? Prezent był, łódź była, dzwon był i rower na końcu.
Kokos.
Wszystko się zgadza.
Najpierw bonus.
No dobra, więc w bonusie zabawa o cztery dychy, portfel.
No cztery dychy w portfelu, jakby nie patrzeć. Może tu będziesz miał cztery dychy.
No zobaczymy, uwaga, cyk.
Ale dobre i dwadzieścia.
Tak jest, mamy zwrot kontrolne trzy razy B.
No i ci, Michu, powiem, że miałam pewne obawy już. Ale ta ostatnia zdrapka, tak ci powiem, że mi poprawiła humor. A tobie?
No zawsze mogłoby poprawić lepiej.
Ale zawsze mogłoby być też pusto całkowicie. A tak masz dwie dychy na miły wieczór. Także, kochani, wam dziękujemy za uwagę. Pamiętajmy o serduszkach dla naszego Jasia. Was ściskamy i pozdrawiamy. I życzymy wam wszystkiego dobrego. Do następnego. Pa!
Pa.